Leśne pnie i wykroty, miejsce schronienia na noc albo na dzień dla różnych małych zwierząt, jak i siedlisko martwego drewna próchniącego. To widzimy rozkładane. Widać żerowania, to są odchody larw owadów w wydrążonych korytarzykach. Jeszcze dość długo to próchno będzie się rozkładało. Widać ślady życia, żerowania w każdym miejscu. To nie jest niepotrzebne siedlisko, to jest bardzo potrzebne siedlisko w każdym lesie. Wykroty, też ciekawe mikrosiedlisko, gleba znajdująca się na korzeniach, wyżej od gruntu, ma nieco inne właściwości, cechy środowiska, jeśli chodzi o wilgotność i nasłonecznienie, i stanowi specyficzne siedlisko dla niektórych bezkręgowców, na przykład owadów w terenie nizinnym. Te dołki po wykrocie wypełniają się wodą, tworząc takie mini zbiorniki okresowe wiosenne. Martwe drewno zasiedlane już za życia, a teraz procesy sukcesji zachodzą dalej. Obok widać dawne zgryzienia bobrów i pod próchnem, pod korą kolejne grupy bezkręgowców. A w dole rzeka Łyna, dno piaszczyste z wieloma gałęziami przy brzegach, co zwiększa różnorodność siedliskową i zwiększa bogactwo gatunkowe w samej rzece. Efekt pracy dzięcioła, widoczne skucia, poszukiwania pokarmu larw owadów żyjących w drewnie.